Dzień dobry. Chciałam Wam powiedzieć kilka słów na temat demonstracji, które odbyły się wczoraj. Konfederacja zorganizowała rozmaite pikiety w wielu miastach przeciwko imigrantom. Rzeczywiście były tam hasła ksenofobiczne, faszystowskie typu tylko Polska biała i tak dalej, czyli to wszystko, czego moglibyśmy się spodziewać. Te pikiety były względnie spokojne, jeśli można tak powiedzieć, w każdym razie tak oceniła to policja, choć siedem osób zatrzymano, między innymi za narkotyki. To były zresztą środowiska kibolskie przede wszystkim, były też kontrmanifestacje pod hasłem Stop faszyzmowi. Ponieważ politycy bardzo lubią manipulować emocjami ludzkimi i właściwie bardzo często stosują taką oto metodę, że wzbudzają pewne lęki, które są w dużej mierze przesadzone, po to, żeby potem przedstawiać obywatelom recepty na te zagrożenia. Często zresztą to podsycanie lęków, takie nakręcanie negatywnych emocji służy temu, żeby usprawiedliwić później ewentualne praktyki autorytarne, no bo skoro mamy wielkie zagrożenie, to potrzebne są szczególne instrumenty. Dlatego zawsze Was namawiam, abyście podchodzili z dystansem do tego straszenia i warto zawsze spojrzeć na dany problem z różnych perspektyw. Dlaczego Konfederacja teraz się ożywiła? Bo tutaj jakby kluczową kwestią, która często jest pomijana w tych analizach, jest to, że Konfederacja w tej chwili konkuruje silnie z Prawem i Sprawiedliwością o ten sam elektorat. Także jeszcze tutaj wchodzi w grę elektorat, wyborcy, którzy zagłosowali na Grzegorza Brauna. I oto Konfederacja znalazła się w takiej sytuacji, że Robert Bąkiewicz, który nie bardzo wie, co ze sobą zrobić, no wcześniej dostawał pieniądze od rządu PiS na rozmaite inicjatywy, no ale teraz już te pieniądze nie płyną. Bąkiewicz przegrał wybory, nie dostał się do Sejmu, ale nie chce, abyśmy o nim zapomnieli. W związku z tym uruchomił coś, co się nazywa tym ruchem obrony granic. I zapewne ten ruch nie odgrywałby większej roli, dlatego że no oczywiście tam te zjawiska są w gruncie rzeczy marginalne, ale Bąkiewicz został w dość istotny sposób nagłośniony przez telewizję Republika, która od dłuższego czasu, zanim jeszcze wszyscy usłyszeli o Bąkiewiczu, dość intensywnie relacjonowała jego poczynania na granicy, więc rozreklamowała go odpowiednio. To oczywiście musiało wzbudzić niepokój Konfederacji. Bąkiewicz jest instrumentem PiSu, który jest używany do odbierania wyborców właśnie Konfederatom. Już wcześniej Bąkiewicz usiłował przyjąć, przejąć Marsz Niepodległości na rzecz PiSu, ale Konfederacja stawiła temu czoła, czy przede wszystkim narodowcy, ostatecznie Bąkiewicza wyrzucili i dzisiaj też nie są jego entuzjastami. Opowiadałam Wam o tym w odcinku dotyczącym ułaskawienia Bąkiewicza. No i teraz Konfederacja znalazła się w trudnej sytuacji, bo to Bąkiewicz został bardzo nagłośniony. Republika w tym pomogła. No i wyglądało na to, jakby Konfederacja w sprawie imigracji była bierna. W związku z tym musiała ruszyć do ataku i stąd pomysł na organizowanie tych pikiet, które na swój sposób wyglądały strasznie, no bo tam oczywiście wygolone karki, kibolskie środowiska, wulgaryzmy, krzyki, no wszystko co najgorsze i oczywiście hasła rasistowskie. No ale Konfederacja musiała jednak odwołać się do swojego e, takiego twardego, wiernego elektoratu, żeby nie dać się prześcignąć PiSowi w e, podsycaniu lęków przeciwko migrantom. Stąd ta aktywność, ta rywalizacja między PiSem a Konfederacją i Grzegorzem Braunem będzie trwała do wyboru w dwudziestym siódmym roku, będzie bezwzględna. Kaczyński zrobi wszystko, żeby konfederatów osłabić, także myślę, że ta walka będzie bezpardonowa. I taka jest przyczyna tych pikiet, bo jeśli chodzi o liczby, to problem związany z migrantami w zasadzie nie zmienił się od kilku lat, czyli od chwili, w której reżim Łukaszen- Łukaszenki postanowił rozpętać ten konflikt na granicy polsko-białoruskiej, dowożąc tam autokarami osoby z Bliskiego Wschodu czy z Afryki po to, żeby szturmowały polską granicę. Bo jeżeli popatrzymy na liczby, to wiemy, że mamy tutaj dwa problemy. Pierwsza to jest kwestia readmisji, czyli jeżeli Niemcy znajdą kogoś, kto wcześniej był na terytorium Polski, to te osoby nam zwracają. Chodzi oczywiście o osoby, które przebywają nielegalnie. Natomiast i tutaj jeśli chodzi o readmisję, to są dwie procedury, już w to nie wchodzę, tylko pokrótce powiem. Drugie zjawisko to jest zatrzymywanie części osób na granicy polsko-niemieckiej. Niemcy też się mierzą z problemem populizmu antymigranckiego, ponieważ A F D rośnie w siłę właśnie na bazie lęków, na bazie sprzeciwu wobec fali migrantów. W związku z tym wprowadzi, Niemcy wprowadziły kontrolę na granicy. No i liczba osób zatrzymywanych na tej granicy, czy też identyfikowanych jako te, które przekroczyły granicę właśnie wcześniej, forsując granicę polsko-białoruską, to było, jeśli chodzi o readmisję, to tutaj mamy liczby rzędu, nie wiem, tysiąca albo kilkuset osób. Natomiast jeśli chodzi o osoby zatrzymywane na granicy, to jest około dziesięć tysięcy i przeważnie też w dużej mierze są to obywatele Ukrainy i obywatele Gruzji, czyli niekoniecznie ci, którzy forsowali granicę polsko-białoruską.
I to zjawisko właściwie nie wcale nie nasila się, to znaczy po prostu te liczby są dosyć podobne jak w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, jeżeli prześledzimy te statystyki. Więc co takiego się stało, że nastąpiło to wzmożenie? No po prostu wystarczy jakieś wydarzenie, które jest nośne, a poza tym siłą rzeczy to ta silna konkurencja między PiS-em a Konfederacją też powoduje zaostrzenie języka, walka o rząd dusz prawicowych, skrajnie prawicowych, fundamentalistycznych katolików cały czas trwa, więc dlatego też obie te siły zaostrzają język. Oczywiście wśród obywateli jest lęk przed migracją i od razu przestrzegam wszystkich, którzy chcieliby ten problem bagatelizować, dlatego że ja nie zamierzam nikomu wmawiać, że we Francji, w Szwecji czy w Niemczech nie ma problemu migrantów. Oczywiście ten problem istnieje. To jest poważny problem społeczny. W momencie, kiedy te środowiska tworzą takie zamknięte, lokalne społeczności, nie integrują się z resztą społeczeństwa, nie asymilują się, to oczywiście wywołuje to społeczne napięcia, które skutkują tym, że ludzie chcą zatrzymania fali migracji i zaostrzenia tej polityki przyznawania wiz, wpuszczania osób na przykład z Afryki czy z Azji. I te zjawiska na Zachodzie są. To zjawisko między innymi, tyle tylko, że też po części dotyczyło przyjazdu Polaków, zdecydowało zapewne o tym, że Wielka Brytania zdecydowała o Brexicie. Co prawda Unia Europejska wcale nie narzucała Wielkiej Brytanii otwieranie rynku pracy, to była decyzja Tony Blaira, ale trochę ludzie nie patrzą na to, kto jaką decyzję podejmuje i kto jest za co odpowiedzialny, tylko jednak stało się to trochę na fali właśnie sprzeciwu wobec migracji, takiego marzenia zamknięcia Wielkiej Brytanii już przed osobami, które napływają z zewnątrz. To był jeden z tych elementów. W związku z tym zawsze, jeżeli ten problem narasta, to siły populistyczne po prostu stają się coraz bardziej popularne. Żeby tego uniknąć, wydaje się, że jest tutaj konsensus w Unii Europejskiej. Tę falę migracji próbuje się zahamować. Ciężki to jest problem, nie ma tutaj jednoznacznych odpowiedzi, dlatego że można się spodziewać, że ta fala, ten napór migrantów na przykład z Afryki będzie się nasilał także ze względu na zmiany klimatyczne i póki co świat demokratyczny, Unia Europejska tak naprawdę nie znalazły dobrej odpowiedzi na to. Ale zostawmy to na chwilę. W każdym razie jest oczywiste, że polski rząd prowadzi politykę bardzo restrykcyjną, jeśli chodzi o właśnie wpuszczanie migrantów do naszego kraju.
ponieważ zdaję sobie sprawę z tego, że jest olbrzymi opór społeczny przeciwko temu. I oczywiście, jeżeli lewicowe organizacje niosą ze sobą e, transparenty stop faszyzmowi, to ja podpisuję się pod tym obiema rękami. Natomiast y, jeżeli jest tam transparent przyjmijmy wszystkich migrantów, to ja się pod tym nie podpisuję, dlatego że my po prostu nie możemy sobie na to pozwolić, ponieważ nie poradzimy sobie z tym problemem, skoro nie poradziły sobie o wiele bogatsze państwa, o wiele bardziej doświadczone, jeżeli chodzi o napływ imigrantów, i jedynym skutkiem napływu imigrantów będzie wzrost notowań organizacji skrajnych, które będą proponowały rozwiązania autorytarne. Więc dlatego należy do tego problemu podchodzić niezwykle ostrożnie. Powtórzę jeszcze raz, to są dwie osobne kwestie. Pierwsza kwestia to jest kontrola nad migracją, kontrola nad tym, kto do nas wjeżdża. I oczywiście można, nie wiem, twierdzić, że ten fragment listu kardynała Grzegorza Rysia, który mówi o tym, że każdy ma prawo wybrać sobie miejsce do, do życia. Yy, oczywiście tak, tylko yy, wydaje się, że kardynał powinien, powinien dodać jeszcze jedno pół zdania, a mianowicie pod warunkiem, że yy, tam, gdzie chce mieszkać, to zgodzi się na to osoba, która już tam mieszka. Tak bym to określiła w skrócie, to znaczy każdy ma prawo <laughs> wybierać sobie miejsce do mieszkania, no ale jeżeli ktoś chce zamieszkać w moim domu, no to chciałabym mieć coś w tej sprawie do powiedzenia. Natomiast list generalnie bardzo mnie cieszy, on jest antyfaszystowski, antyksenofobiczny i warto ten głos Kościoła, mimo tej, tego braku precyzji w tym sformułowaniu, trzeba bardzo ten list docenić. Ale wracam do tego wątku, mamy dwie osobne kwestie. Pierwsza kwestia to jest polityka dotycząca kontroli tego, kto do nas przyjeżdża i zahamowania fali migracji, a inną kwestią jest zupełnie osobną, której naprawdę trzeba wyrazić gwałtowny sprzeciw, jest ksenofobia, rasizm i szczucie na ludzi tylko dlatego, że mają inny kolor skóry. I powtórzę to jeszcze raz, że moim zdaniem mamy do czynienia ze względu na to nasilenie konkurencji i, i wyścigu między Konfederacją, PiSem i Braunem, mamy do czynienia z atmosferą pogromową, bo jeżeli ja słyszę, że obywatel z Paragwaju został pobity, bo jakaś pani upierała się, że robił zdjęcia dzieciom, potem się okazało, że żadnych zdjęć nie robił, ponieważ policja to sprawdziła, Natomiast ten człowiek musiał dostać ochronę. No to to przypomina mi absolutnie pogromy antyżydowskie, bo właściwie wszystko zaczynało się od czegoś takiego. Plotki, że Żydzi porywają dzieci. Dzisiaj mamy powtórkę z rozrywki. Temu trzeba się mm, absolutnie przeciwstawić. To nie jest jedyny przypadek tak zwanych fake newsów. Moim zdaniem osoby, które szerzą dezinformację w sieci, powinny być surowo karane. Na przykład y, posłowie, politycy PiSu y, rozsyłali taką grafikę, na którym zdjęcie, na którym widać mm, ludzi z Senegalu. Okazało się, że to byli muzycy z Senegalu, którzy przyjechali legalnie na festiwal do Polski, do Gorzowa Wielkopolskiego, a tymczasem zostali przedstawieni jako ludzie, którzy przekroczyli granicę nielegalnie. Oczywiście natychmiast fala nienawiści na nich spłynęła, znów musieli dostać ochronę. Straszny wstyd, że goście, którzy do nas przyjeżdżają, są w ten sposób traktowani. Politycy PiS za to przeprosili, za ten błąd i pomyłkę, natomiast z retoryki przeprosiny są niewiele warte, bo z retoryki tak naprawdę takiej antyimigranckiej nie zrezygnowali. Kolejny fake news to jak Robert Bąkiewicz zamieszczał w sieci filmik, gdzie rzekomo Niemcy przekazywali Polakom migrantów. Okazało się, że było na odwrót, to Polacy w ramach readmisji przekazywali obywateli Konga bodajże Niemcom, więc tej dezinformacji jest bardzo dużo. I Polska w tej chwili nie ma potężnego problemu z migracją. Trzeba sobie to otwarcie powiedzieć, mimo iż faktycznie Prawo i Sprawiedliwość szeroko otworzyło drzwi i wydawało hurtowo wizy. Kilkaset tysięcy osób z Azji i Afryki w tym czasie przyjechało. Niemniej część z nich zresztą już się rozjechała po Europie i Polska w tej chwili nie ma problemu migracyjnego, a każdy rząd ostatni i PiSu, i koalicji piętnastego października dosyć restrykcyjnie stosuje zasadę kontroli granic i niewpuszczania osób bez kontroli. No, w przypadku PiSu, tak jak powiedziałam, różnie to było, bo wpuścili bardzo dużo ludzi, ale teraz ten nacisk na to, aby ten przepływ obywateli z innych krajów kontrolować, jest bardzo silny, więc Polska takiego zagrożenia nie ma. Nie można wrzucać wszystkich cudzoziemców do jednego worka. W tej chwili nie ma takich statystyk, które by potwierdzały, że wśród cudzoziemców jest jakoś wyjątkowo duża e, przestępczość. E, Polska do tych krajów, które się borykają z tym problemem, w tej chwili nie należy. Dlatego e, trzeba pamiętać, że te lęki są właśnie wywoływane ze względu na konkurowanie Konfederacji i PiS o ten sam elektorat z jednej strony, a z drugiej strony no zawsze y, kreowanie zagrożenia większego niż jest służy do tego, żeby usprawiedliwiać później praktyki autorytarne, jeżeli dana partia dojdzie do władzy. I mm, tej manipulacji obywatele powinni być świadomi przy oczywiście jednoczesnym y, zaznaczeniu, i podkreślę to jeszcze raz, że nie ma co wmawiać ludziom, że kraje zachodnie nie mają problemu z migrantami. Mają. Mają, można na ten temat dyskutować, czy zrobiły wszystko, aby ten problem rozwiązać, ale brutalna prawda jest taka i bardzo przykra, że pewne zjawiska społeczne dzieją się mimo dobrych chęci elit, ponieważ mm, po prostu każdy chce się czuć w swoim kraju tak jak w swoim domu. I jeżeli ma poczucie, iż nagle w jego otoczeniu narasta taka atmosfera, czy też coraz częściej ma poczucie, że ludzie wokół niego w pubie mówią w innym języku niż jego ojczysty, to oczywiście budzi frustrację. I cokolwiek byśmy nie chcieli i bardzo byśmy wychwalali kulturę multikulti, która jest po prostu wzbogacająca poza wszystkim, no bo właściwie jak, jak swoją siłę zbudowały Stany Zjednoczone, to jednak te emocje społeczne bardzo dominują i nie można ich ignorować. Musimy sobie jednocześnie zdawać sprawę, że podlegamy jednak pewnej manipulacji. I może się teraz uśmiejecie, ale w zasadzie opowiem Wam to ze względu na to, że może przeczytacie to swoim dzieciom i wnukom właśnie ten fragment, aby z nimi także o tym porozmawiać, bo yy, owszem, Hannah Arendt pisała o banalności zła, ale weźmy taką książkę o Kubusiu Puchatku. Pamiętacie taki rozdział, kiedy kangurzyca z maleństwem przyjeżdżają do lasu, a Krzysia chwilowo nie ma, bo nie wiem, jest zajęty. I królik, orientując się, że ktoś obcy przyszedł do lasu, od razu postanawia, że trzeba zrobić wszystko, aby tych obcych, czyli czytaj kangurzycę z maleństwem, wygonić. I oto co się dzieje. Autor Kubusia Puchatka pokazuje dosyć klasyczny mechanizm społeczny, który w takim przypadku jest wykorzystywany. Królik, który jest najbardziej inteligentny spośród tej całej ekipy zamieszkującej las i przewyższa Kubusia Puchatka i Prosiaczka intelektualnie, podejmuje decyzję, aby skonstruować plan, by obcych wygonić. W związku z tym planuje porwanie maleństwa i zaszantażowanie kangurzycy, żeby się wyniosła, yy, zabierając maleństwo. To będzie jakby warunek oddania maleństwa jego matce. Co robi królik? Yy, Królik przeprowadza socjotechniczną manipulację Na parze pod tytułem Kubuś Puchatek i Prosiaczek zaczyna im wmawiać, że kangurzyca jest bardzo dużym zagrożeniem, jest obca, niepotrzebna i trzeba ją wygonić. Ponieważ Puchatek jest jednak misiem o małym rozumku, a Prosiaczek też nie jest nadmiernie lotny, więc w zasadzie bardzo łatwo zaczynają ulegać manipulacji królika i biorą udział w spisku, który ma na celu wyrzucenie maleństwa. Porywają to maleństwo, maleństwo siedzi u królika, kangurzyca jest zaniepokojona. Na szczęście ta historia się kończy dobrze, ponieważ ostatecznie królik, siedząc z tym maleństwem w domu, które porwał, ostatecznie się z nim zaprzyjaźnia i sprawa zostaje rozładowana także za sprawą Krzysia, który powraca na scenę. Tak, wiem, co powiecie, już co ja wam tu opowiadam, bajeczki, <laughs> ale, ale ten mechanizm, ten mechanizm jest tak w tej chwili wyraźnie widoczny, że aż to jest przerażające. Dajemy sobie robić wodę z mózgu, że oto kilka tysięcy osób jest dla nas zagrożeniem i dlatego trzeba ich pobić na ulicy. To jest właśnie przeniesienie dokładnie mechanizmu z Kubusia Puchatka. Jeden do jednego. Tyle tylko, że tu niestety nie ma happy endu. To znaczy zazwyczaj te osoby stają się ofiarami bojówek rasistowskich. Przeciwko temu trzeba absolutnie protestować, co nie oznacza, że ktoś jest za otwieraniem szeroko drzwi dla wszystkich migrantów z Azji i Afryki, którzy chcieliby zamieszkać w naszym kraju. Ale te osoby, które są tutaj w tej chwili, są legalnie, pracują, to nasi często przyjaciele, to często nasza rodzina. Im się należy bezwzględny szacunek, tak jak i gościom, którzy przyjechali do nas legalnie. To, co robi PiS i Konfederacja, jest z tego punktu widzenia niedopuszczalne i to trzeba bardzo wyraźnie podkreślać. Niestety, takich kubusiów, puchatków i prosiaczków manipulowanych przez królika, czyli przez polityków, jest całkiem sporo i warto ludziom uświadamiać, że są właśnie obiektem manipulacji. Rząd Tuska od początku zrobił bardzo dużo, żeby kontrolować granice. Oczywiście pojawiają się zarzuty, że jak Niemcy wprowadziły kontrolę na granicy polsko-niemieckiej, zresztą zrobiły to za czasów rządu Mateusza Morawieckiego, to rząd Tuska powinien wcześniej zrobić to samo. Być może, aczkolwiek uważam, że teraz ekipa Tuska robi to pod wpływem właśnie tych populistycznych nastrojów, bo tak jak powiedziałam, Te liczby od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku praktycznie się nie zmieniają. Podobna jest liczba osób usiłujących przekroczyć granicę. Są w zasadzie podobne liczby, nawet mniejsze, jeśli chodzi o readmisję, więc tu nic nadzwyczajnego się nie stało w porównaniu z rządami Prawa i Sprawiedliwości. Co więcej, jeżeli mamy kraj trzydziestosześcio-trzydziestosiedmiomilionowy, to kwestia kilku tysięcy osób jest po prostu śmieszna. To jest wykreowanie sztucznego zagrożenia. W tej chwili tego zagrożenia nie ma. I mm, przypominam wszystkim, jak Mariusz Kamiński wiele lat temu, po wojnie z Czeczenią, kiedy Rosja niszczyła Czeczenię, wezwał do przyjęcia uchodźców z Czeczenii, to przyjechało ich y, nawet sto tysięcy osób. Czy w jakikolwiek sposób tak duży naród, tak duże państwo to szczególnie y, odczuło? Nie, oczywiście mm, wiemy, że mamy problem. Zresztą, żeby było śmieszniej, nie z obywatelami, powiedzmy, Afryki czy Bliskiego Wschodu, ale z obywatelami Gruzji, którzy są w tej chwili dosyć bezwzględnie deportowani przez polskie władze w chwili, gdy okaże się, że te osoby przekraczają, łamią prawo. Więc sprawa wygląda o wiele bardziej skomplikowanie i jest po prostu elementem manipulacji socjotechnicznej. Um, oczywiście mam też swoje zastrzeżenia wobec koalicji piętnastego października, ponieważ moim zdaniem powinna ona zdecydowanie przeciwstawić się ksenofobicznym i rasistowskim odzywkom, jednocześnie zaznaczając, że będzie robić wszystko, aby kontrolować napływ osób do naszego kraju. I uważam, że niektóre posunięcia tej koalicji czy Koalicji Obywatelskiej no, były dla mnie nie do zaakceptowania, powiem tak delikatnie. Na przykład rząd przygotował taki spot, który miał być rozsyłany w krajach, z których przyjeżdżają ludzie na granicę polsko-białoruską. I oczywiście sam pomysł spotu uświadamiający tym obywatelom, że przejście granicy polsko-białoruskiej jest bardzo trudne, to sam pomysł takiego spotu nie jest zły. Ja uważam, że dobrze by było, abyśmy uprzedzali tych ludzi, co ich czekają na, co ich czeka na granicy, po to, żeby oni nie ulegali manipulacjom Łukaszenki. Niemniej, jak zobaczyłam taki spot, w którym widzę ujadające psy, które pilnują naszej granicy, to miałam skojarzenia jak najgorsze. Uważam, że takich rzeczy należałoby unikać, bo każdy człowiek ma swoją godność, także ten migrant, który usiłuje przekroczyć granicę.
Migranci są różni, nie można wszystkich wrzucać do jednego worka. Są oczywiście także agresywni, którzy atakują Straż Graniczną, to dla nich absolutnie nie mam żadnego szacunku, natomiast są też inni i te obrazki z tymi warczącymi psami przypominają mi jednak kadry z filmów z czasów drugiej wojny światowej i to mnie przeraża. Tak samo zresztą uważałam, że spod, przed wyborami kilka lat temu Koalicji Obywatelskiej też uderzał w takie tony. Powiem Wam tak, kochani, nie przebijecie Konfederacji PiSu w tym populizmie. Waszą drogą, moim zdaniem, powinno być stawianie właśnie jasne i konsekwentne tej sprawy. Godność człowieka ważna. Stop rasizmowi, stop ksenofobii, a jednocześnie bezwzględna kontrola granic i powstrzymanie migracji z całych sił. Żeby nie było wątpliwości, kraje skandynawskie już dawno zorientowały się, że nie radzą sobie z tą sytuacją i wprowadziły bardzo surowe reguły ostatnimi czasy, żeby ten napływ osób zahamować. Tak samo inne kraje zachodnie. No i z tą myślą Was zostawiam w tę niedzielę, abyśmy zawsze widzieli człowieka, a nie reprezentanta jakiejś grupy, którą politycy kreują jako wielkie zagrożenie. Każdy człowiek ma swoją godność, a uprzedzenia to najgorsza rzecz, jaka może nam się zdarzyć, tym bardziej, że wiele osób nie będących Polakami pracuje w naszym kraju, buduje naszą zamożność i bez nich naprawdę byłoby nam bardzo ciężko. Sami zobaczcie, jak Donald Trump się szarpie. Z jednej strony głosi, że trzeba zatrzymać migrację, a potem nagle się okazuje, że przerażeni przedsiębiorcy rwą włosy z głowy, że Trump doprowadza do sytuacji, w której oni tracą swoich pracowników, ciężko pracujących ludzi, podejmujących obowiązki, których Amerykanie, obywatele amerykańscy nie chcą po prostu brać na siebie. Tak to zazwyczaj się kończy, jeżeli ktoś bezwzględnie ulega populizmowi. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia, do usłyszenia.